Zapatrzył się anioł w czerwień płomienia pani warg. Zapatrzył się, zapatrzył się anioł w pożar czerwieni pani ust, pani ust, pani ust. Anioł miłość, miłość, miłość by nam zniósł. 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 Zapatrzył się, zapatrzył się anioł w czerwień płomienia pani warg. Zapatrzył się, zapatrzył się anioł w pożar czerwieni pani ust, pani ust, pani ust. Zesłał z nieba anioł, anioł zesłał róz. Gdyby mógł to miłość, miłość by nam zniósł. Anioł miłość, miłość, miłość by nam zniósł. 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 Zapatrzył się, zapatrzył się anioł w pożar czerwieni pani ust, pani ust, pani ust. Zesłał z nieba anioł, anioł zesłał róz. Gdyby mógł to miłość, miłość by nam zniósł. Anioł miłość, miłość, miłość by nam zniósł. Miłość, miłość, miłość by nam zniósł. Miłość, miłość, Miłość by nas zniósł. Miłość, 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 miłość,
W tej samej okolicy przebywali w polu pasterze i trzymali straż nocną nad swoją trzodą. Naraz zstąpił na nich anioł pański i chwała pańska zewsząd ich oświeciła, tak, że bardzo się przestraszyli.
Ludzie, wstańcie w ogniu nieba! Gdzieś uciekać z trzodą trzeba! Cóż za pożar świat ogarnia? Jasność taka jakby za dnia. I świetliste schodzą pany, chyba dziś dzień sądny mamy.
Nie bój się, nie bój, człowiecze. Słuchaj, co ci anioł rzecze. Szczególna łaska ci dana. Wstań i witaj swojego Pana. Oto się w stajni narodził ten, co wybawi narody z mocy zła siłą miłości. Ruszajcie tam, ludzie prości.
Choć straszno, to jakoś miło. Wkoło się dźwięcznie zrobiło, bo głosiki niczym dzwonki u tych duchów. Głos jak słomki jasny i spojrzenie żywe. To są duchy miłościwe i mówią coś chyba ważnego, choć nie pojąłem wszystkiego.
Patrzcie, pasterze, na gwiazdę. Ona stajenkę wam wskaże, w której zrodziło się dziecię, by miłość szerzyć na świecie. To Bóg, to Pan jedyny, który przebaczy nam winy. Szczególna łaska nam dana. Biegnijcie powitać Pana.
Nie myślał ja, by do pastucha ktoś wysłał jasnego ducha. Choć dalej pojąć nie mogę, uwierzę i ruszam w drogę.
A wszyscy dziwili się temu, co im pasterze opowiadali. Lecz Maryja zachowywała wszystkie te sprawy i rozważała je w swoim sercu.
Ty, Ojcze, wszystko lepiej wiesz. Niczemu dziwić się nie mogę i tylko proszę, przebacz mi, że słowa Twe wzbudzają trwogę. Czy po to pozwoliłeś mi cieszyć się cudem tych narodzin, bym później wylewała łzy nad mego dziecka grobem? Czemu w świetlistą taką noc troska owiewa moje czoło? Czy mogę mieć nadzieję, Panie, że zmienisz wolę swoją? Radością napawa mnie myśl, że człowiekowi da zbawienie. Ale nikt nie myśli dziś, jaką syn zapłaci za to cenę. Ty, Ojcze, wszystko lepiej wiesz. Niczemu dziwić się nie mogę, lecz płaczę, bo dziecinie mej wybrałeś tak ciernistą drogę.
I nagle przyłączyło się do anioła mnóstwo zastępów niebieskich, które wielbiły Boga słowami: Chwała Bogu na wysokościach, a na ziemi pokój ludziom Jego upodobania.
Aniołowie wdzięczni u żłóbeczka stali, temu niebożątku przecudnie śpiewali.
Śpi, Jezuniu, śpi, Panie z wysokości, śni, Jezuniu, śni, o szczęściu ludzkości.
Strażnicy niebiescy u żłóbeczka stali i swoimi pióry dziecię posłaniali.
Śpi, Jezuniu, śpi, Panie z wysokości, śni, Jezuniu, śni, o szczęściu ludzkości. Bielutkie zastępy u żłóbeczka stały, aureoli blaskiem ciemność rozpraszały.
Śpi, Jezuniu, śpi, Panie z wysokości, śni, Jezuniu, śni, o szczęściu ludzkości.
Pomocnicy króli żłóbka oskrążyli i dobrą nowinę ludziom ogłosili.
Śpi, Jezuniu, śpi, Panie z wysokości, śni, Jezuniu, śni, o szczęściu ludzkości.
A oto gwiazda, którą widzieli na wschodzie, szła przed nimi, aż doszła i zatrzymała się nad miejscem, gdzie było dziecię.
W gwiazdę się na wschodzie wpatrywali i za nią utrudzeni podążali. Gwiazda radość w ich sercach wzbudziła i do Pana mędrców prowadziła. Gwiazda lichą stajenkę wskazała, mędrcom króla szukać kazała. Wraz upadli na twarz przed dziecięciem i z Maryją dzielili jej szczęście. Nakaz nowy we śnie otrzymali, by Heroda ziemię omijali. Nie zdradzili, gdzie Chrystus zrodzony, przez złe moce tak znienawidzony. Najmężniejsi władcy świata tego uklękli przy żłóbeczku jego. Ubożuchny, a jakże bogaty miłosierdzia Bożego klejnoty. Rok w rok historia ożywa, kiedy za gwiazdą wodzimy oczyma. Wciąż uparcie czekamy jasności, która wskaże nam drogę miłości.
Do Betlejem rany biegnij, płacze grzeszny, widokiem dzieciątka oczy swe ucieszmy. Z wdzięczności ogromnej złóż w modlitwie ręce, wznieśmy ku niebiosom gromki w podzięce. Nie dziwuj się, bracie, że Bóg leży w żłobie. Zaznał niewygody, by być bliskim Tobie. Przyjął nasze ciało, takie jak i Twoje, by poznać cierpienie, ludzkie niepokoje.
Kiedy obrus bielą w oczy razi, a na stole stawiasz szkło przejrzyste. Niech w ten wieczór cud się zdarzy taki, aby nasze myśli były czyste.
Kiedy złotobombek w świetle błyszczy, złoty łańcuch zawieszasz z ochotą. Niech w ten wieczór cud się taki ziści, że wszystkie dusze się ozłocą.